W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak tepałem do graczy. Ostatni konkurs Elytrę wygrała ta osoba, co właśnie się wyświetla na ekranie. A w tym odcinku wylosuję wam GVIPa. Wystarczy mieć subika z dzwoneczkiem oczywiście, zostawić łapkę, no i napisać komentarz z nickiem. No to co? Zapraszam do odcinka, bo były bardzo fajne kille. Dobra, tepamy do następnego. Kitspear. Tepnął, od razu. Jezu, nie, nie wypiję, nie zdążę. Jest, netherite. Netherite. O kurwa. Do swojego trapa. Potem upadł. Co jest? Jezu, nie mam dźwigni. Jezu, full, tak szybko. Sorry, widzę, że nie gadam, ale się skupiam. Mam tarczę, nie mam tarczy. Chłopca trzyma guziki. Jezu, nie dałem rady go podbić. Bijemy, bijemy go. Będzie łatwiej taki killek. Jak to będzie taki set netherite'owy, taki łatwy. Ja nie wierzę. O, odpaliło mi się coś. Chłop się ruszać nie umie, albo nie wiem co. Ale to jest albo jakaś... Nie wiem, co to jest, ale... Będę się bić. Nie umiem wyjść z Nemosa nawet. Dropnąłem go. Znaczy 39. Buty. Nie ma bani. Dobra, mamy to. Szrefy, perły, dobra, git. Nice, nice killek. GG. Dobra, tepamy się do następnych. Na razie nie. Tepamy do Pite, bo się tepnęliśmy wcześniej do niego. Ale tepnęła mnie jakaś inna osoba, więc Pite jeszcze raz się do niego tepamy. Szybko stawię ekwipunek. Ojej. Dobra. Tepnięte mamy. Ajajaj, no nie, no loga nie. To jest taki serwer, chłopie, wychodzę z trapa i mi loga, chłop. Po co ty tepasz do trapów? Wcinaj. Tepnął.
Ja sobie tak zrobię. O, ty trapy to... Ty mocarny ten trap, no. Nie! Nie bawimy się tak. Kolejny mi ora. Co to są za trapy? Pokaż mi to. Jezu. Jakieś gówno. Trzeba palić takie rzeczy. Nie chcę się już. Dobra, tepam do następnego, bo to sensu nie ma. Kada. Cox Adaś. Tepamy do Cox Adasia. Zobaczymy, co Cox Adaś umie. Tepnij. O, tepnął Habek. Gratulacje. Mamy coś. Kolejna osoba do tepnięcia. No, Habek. Co jest? Nie, to nic nie jest ustawione, stary. Chłopcy na RTP z klatą. Ana. Co za łepek. Z klatą, Ana. Nie widziałem większego idiota. O nie. Tepnął. Ło. Tego to się przestraszyłem akurat. Teraz zbudowany. To są takie idioci. Lećcie tam. Ja pierdzielę. Z kim my tu gramy? Lecimy próbować ich zdropować. No nie! Ty się właśnie wywalasz. Ty się właśnie wywalasz. Nie, ty się właśnie wywalasz, idiota. Największy. Nie odpuszczę ci. Idioto. Idioto, kurwa mać. Już tak wkurzasz. To jest! Walone lagi! Nie wychodzisz mi tu. Nie no! Ja się poddaję. Przez te lagi mi chłop wychodzi sobie tak o z boksa full. Nie mam nawet tridenta. Ja cię, nie mam nawet butów z tym. Dobra, pogonimy go trochę. Nie mam tridenta nawet. Jest. Czemu ja tridenta nie wziąłem? Tak się zastanawiałem, czego nie wziąłem. A to jakbym spotkał full anarchicznych, to ciężko trochę by było uciec. Jakby było ich trochę więcej. O, no, dobra, gratulacje. Użytkowniku, że wychodzisz z wody. Masz największe szanse na przeżycie. Aha, fajne lagi. Polecamy. Fajne lagi. Polecam. Internet debeściak. Internet the best. O kurwa. No to się trochę wpakowałem. Oj, i lag kolejny. Boxa. Ja już miałem full boxa z nim.
Dobra, kolega nie wyrobił. Palimy te maski oczywiście, bo nie lubimy takich osób, które trapują. Tepając, oszukując, kto chce i ty tepa. Tylko szukamy inaczej osób, szukamy inaczej. Tepaj się do mnie. A do kogo ja teraz tepnąłem? Do Haksofona. Tepaj się do mnie, dam ci itemy. Co za wariat. Robimy sobie tridenta i tepam do kolejnych. Do Fabiana teraz tepamy. Wypijemy sobie siłkę. Pijmy sobie siłkę. Piliśmy sobie siłeczkę. Możemy się tepać. Jeszcze wezmę sobie perełki. Lecimy dalej. Chcę sprawdzę, czy mi się... O, nie lecimy jednak. Wszystkie elektry mi się stanęły do... Tepnij mnie ktoś. Maciek, pros. Weź Maciek, chociaż ty tepnij. U. Fabian. Maciek. U, laga mam. Super. Gratulacje dla mojego internetu. Ale kolega tu chyba nie wyrobi. Powinien diaks nie wyrobić. Dobra, tu jest pełno kolegów, więc mamy tu trapy chyba, co? Kolejny lag. Dobra, fajne, fajne lagi. Uuu, jak przyjemnie. A, tu trapiki są, no dobra. Lecimy w trapiki. Ja mogę lecieć. Wyjdę ci z trapa, stary. Uuu, nie ma trapa? Uuu, kliknę w crafting. Potem jeszcze ci wyrzuciłem, mordo. Nie wiem. Uuu, on już zginął, a ja mu full Nemosa kręciłem. Pokczam. Może dlatego się wywalił chłopak. O! Tego szukałem przez cały dzień. Ja idiota. Tak, bo się pogubiłem. Dobra, mamy go. Fulana, chłopa. Co za odklejka. O, ja też odklejka.
Kurna. Proszę, żeby się udało go zabić. Taki będzie klipek. Chociaż jeden. O, nie zabrałem mu wody chyba. Zabrałem. Lawa. Chłopak nie wie, co się dzieje. Tutaj podbijemy go trochę. Rzucimy mu. Nawet wypróbowało coś. Jezu, co za cweluch. Trzyma tarczę. O, odpuścił. Nie odpuścił. O, zabrał mi wodę. A, nie umie się ruszać. Chłop robi w Nemosie i nie umie wyjść z Nemosa. To jest taka odklejka. A, nie chcę tak będzie. Nie wyjdzie. Odklejko, co ty zrobiłeś? Zabrał sobie wodę sam. Padał bania. Zabijemy go szybko, co? Nawet nie wycykuję nic pereł. No i pada. Nie wycykując nic pereł. Miałem wycykiwać. A czemu go nie podbija? Nie, ten głupi świerszcz. Co za odklejka? Wychodzi mi. Muszę mi się zwrócić feather fallingi z niego. Ruszać się nie umiem, jest tak rano. Nic nie umiem postawić. Takie zimne ręce. Mam siłkę. Trochę się... O, też mam feather fallingi. Czemu wcześniej tego nie użyłem odklejka? Może wyjdzie. D, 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 D. Klap. O, na dwa! No tak, on miał coś na dwa. Jezu. Kurwa, nawet nie wiedziałem, że coś mam na dwa. O, dwa spodnie. Dobra, G. Ładnie.